Niezbędnik poligrafa Mirosław Pawliński, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj zupełnie nietypowo, bo naszymi gośćmi Eryk Mirosław Woźniak i Piotr Lis poruszymy tematy związane z szkolnictwem, z edukacją tak naprawdę. Eryku, witam cię.
Dzień dobry, witam Państwa.
Piotrze.
Witam, dzień dobry, cześć panowie.
Zacząłem tak z grubsza temat edukacji, ale to chyba taki jeden z najbardziej bolących. A jest zresztą okazja, Dzień Drukarza. O, bo się zbliża. No to świętujmy. To jak z tą edukacją, Piotrze?
No jest edukacja przecież, wiesz, Mirek, bardzo dobrze wiemy, od jakiegoś czasu jest to bardzo głośny temat. Mówimy o tym, że mamy dwieście osiem, dwieście dziesięć szkół albo klas, czyli
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Statystyka się nie zmieniła. dwieście cztery.
dwieście cztery, dobrze.
dwieście cztery szkoły, dwieście pięć ma być uruchomiona w, we wrześniu w tym roku. Mówimy szkoły, ale chodzi o klasy oczywiście w tych szkołach.
Tak. Tak, i, i powinniśmy mieć bardzo dużą grupę fachowców i off the record, yy, Eryk, powiedziałeś, kto uczy twoją kuzynkę?
No, zajmuję się nauką zawodu pani nauczyciel od matematyki. Więc ja wiem, że nauka ścisła, matematyka ma wiele związanego z poligrafią, ale to tak, wiecie Państwo, nie do końca jest właściwe, bo ta pani praktycznie nigdy nie widziała drukarni.
No to powiem wam ciekawostkę. Ja zrobiłem taki mały research po trzech szkołach, z którymi jestem zaprzyjaźniony, z racji zupełnie innych pasji. Odwiedziłem klasy i żeśmy sobie porozmawiali z uczniami o właśnie poligrafii. I powiem wam, że, że ręce mi opadły, bo naprawdę nie posiadają podstawowej wiedzy. No, no, nawet tak podstawowej, jak książka, która leży przed nimi. Jest książka, wszystko, ale jak już zadajemy pytanie, a co sądzisz o, o zrobieniu tej książki, jak wygląda? Jest szyta czy klejona? A to, a to się szyje, a to się klei? Naprawdę totalne zaskoczenie. Ja nie wiem, czym jest to spowodowane. Być może rzeczywiście nie odrobiliśmy tej pracy domowej, a może tak naprawdę to, to, to nie po naszej stronie jest piłka, bo, bo jak zacząłem z nimi rozmawiać już, to za trzecim razem e, chyba doszedłem do wniosku, że jednak największym wyzwaniem jest powiedzenie kilku słów ich rodzicom. I to pewnie byłoby coś ciekawego, prawda, Eryk?
Dokładnie tak. Dbałość o naukę wywodzi się z domu rodzinnego, od najprostszych czynności. Jak się siedzi przy biurku, którą ręką się pisze, czy się siedzi po ciemku, czy przy świetle, czy się ma porządek, czy w tym zeszycie jest estetycznie.
czysto, czy to jest robione na skróty. Najczęściej robione jest na skróty, byle jak, nikt do tego nie przykłada wagi. Rodzice tłumaczą się brakiem czasu, dziecko sobie poradzi. Potem mamy taki skutek, jak mamy, że pojęcie czystego, estetycznego pisma nie funkcjonuje. To samo jest z czytaniem. Im
Czyste, estetyczne pismo, proszę cię. Kto dzisiaj jest w stanie sam siebie rozczytać pisząc? Nie mówię o tobie.
No nie no, panowie, to zawsze jak szliśmy do lekarza i dostawaliśmy receptę, to tam trzeba było naprawdę dobrego kaligrafa, który byłby w stanie rozczytać, cóż ten lekarz nam napisał.
No bo to jest szyfrem pisane.
Ale tak, ale jeden, słuchajcie, jeden element,
Pismem egipskim.
o którym ty, Eryk,
Klinowym.
Tak.
ty, Eryk, wspomniałeś. Czy nie macie świadomości, że mamy wśród młodzieży obecnej, wśród młodych ludzi taki trochę wtórny analfabetyzm?
Jest, no o tym, o tym mówią sami nauczyciele już. Począwszy od klasy, przepraszam Piotrze, od klasy czwartej wzwyż już jest problem, bo jest przeskok z pisania z dwóch linii w jedną linię i wiele dzieci, teraz młodzieży, ma z tym piekielny problem. Moja jest najmłodsza córka chodzi do piątej klasy. Uwierz mi, że jak ja oglądam zeszyty, to mu się włosy na głowie jeżą. Pytam się, Tosia, chodź mi to przetłumacz. Ale to jest napisane. Tłumacz mi.
Ja przeżyłem, słuchajcie, szok oglądając program telewizyjny amerykański o Lombardzie, który skupuje wszystko. I Lombard prowadzi trzech panów, ojciec, syn, dziadek, z czego głównodowodzący jest tata. I taka historia, dwa tysiące piętnasty rok, gdzie najmłodszy syn miał wypełnić ręcznie formularz do ubezpieczenia. I prawie z każdym punktem zwraca się do dziadka. Dziadek, co to znaczy? Dziadek, co tu wpisać? Dziadek, ja tego nie rozumiem. Dziadek stwierdził, wnusiu, daj, ja to zrobię sam, bo ty nie potrafisz pisać ręcznie. On mówi, tak, nie potrafię.
No to jest nauka po łebkach.
No dobrze, ale wracając do, do naszej poligrafii, kochani, nie uważacie, że, że gdzieś w tym wszystkim błąd popełniamy wszyscy?
No bo nie uczymy się od mądrzejszych od nas.
Ale poczekaj, zrobiliśmy ankietę, uważaj.
Mhm.
Drodzy Państwo, zrobiliśmy ankietę taką wśród drukarni zaprzyjaźnionych. Kto z Was przekaże swoim dzieciom, że warto w tym zawodzie pracować? Hmm. Wiecie, ile było tych pozytywnych? Ja już kiedyś o tym wspominałem, około trzech procent.
Nie mam. No to tylko świadczy o tym, że to jest na, na pochybel, no, bo to się nic, nic dobrego z tego nie będzie.
A wiecie, jak naszą branżę nazywa młodzież?
No.
Masz, Eryk, pomysł?
Nie, nie przychodzi mi teraz do głowy, ale pewnie mnie zszokujesz.
Ja zadałem to pytanie, jak mieliśmy spotkanie w Zakładzie Technologii Poligraficznej Gdzie był świetny, gdzie jest od siedmiu edycji świetny konkurs dla młodych ludzi, żeby dostać indeks uczelni. Spotkaliśmy się po wszystkim taką grupą, można powiedzieć, że fachowców, zawodowców. Wśród nas była ekipa z Polskiej Izby Druku i zadałem to samo pytanie. I wszyscy byli w szoku, bo młodzi ludzie nie nazywają nas poligrafią. To jest przemysł drukarski, gdzie nie ma oficjalnie takiego przemysłu.
No.
Więc tak, mamy z tym problem. Houston, mamy problem.
<clears throat> No ale też trzeba powiedzieć, że, że mamy wiele przykładów naprawdę bardzo, bardzo pozytywnych. Mamy wiele przykładów z naszego rynku, gdzie są firmy mega zaangażowane w to, żeby kształcić młodzież, pomagać szkołom. To jest niesamowite, ciągną ich na praktyki i ta współpraca się jakoś układa, ale to wszystko dzieje się gdzieś tam oddolnie, że nie, nie mamy żadnego rozwiązania systemowego, tak? Nic się nie dzieje takiego. Chociaż ostatnio coś tam zaczęło być głośno na temat Opola i jak to się ładnie nazywa, Piotrze, pomóż?
Nie pamiętam, ale te wszystkie działania ja nazywam plastrem na ranę.
Centrum Branżowych Umiejętności, bodajże, tak?
Ja naprawdę wolałbym, żebyśmy mieli dziesięć piętnaście centrów technologicznych, zespołów, szkół z warsztatami, z fachowcami, z fanatykami jak Eryk, niż dwieście cztery klasy.
No, to jest wyzwanie, jakby na to nie patrzeć. Ale nawiasem mówiąc, to też jest kłopot zupełnie z innymi rzeczami. Nie wiem, czy zauważyliście, ale nie ma żadnej literatury w Polsce, która byłaby, powiedzmy, współczesna albo odpowiadająca temu, co się dzieje dzisiaj na rynku. To jest niesamowite. To jest po prostu gigantyczne wyzwanie. Myślę, że do, dla świadomości wszystkich firm, które, które są tymi topowymi, czołowymi na rynku, które właściwie niosą ten ogarek wiedzy, bo mają swoje R and D, robią badania, mogą chociażby część tej wiedzy przekazać w formie no, takiej przygotowanej dla szkół.
Bo może umieramy jako branża.
No, ktoś kiedyś powiedział, że, że poligrafia jeszcze kilka lat, ale to już zupełnie inna historia. W poligrafii się niewiele zmieni.
Poligrafia idzie w kierunku digitalizacji i ci młodzi ludzie, którzy chcą wejść do naszej branży, bardzo często też oczekują zupełnie czegoś innego albo idąc do szkoły mają świadomość, że będą robili coś innego i nagle jest zderzenie z rzeczywistością, że ha, jestem w zespole szkół poligraficznych, jestem w klasie grafików, czyli będę kręcić filmy na YouTube'a, na Instagram, do mediów multimedialnych, a nie ulotkę katalog. Grafik, sztuczna inteligencja, A L, grafik, jeden z pierwszych zawodów, który zniknie. Mówię z pełną odpowiedzialnością.
Hmm, to się tak nie stanie.
To się już dzieje.
No, widzisz tylko trend jakiś, który, który funkcjonuje na rynku. To prawda, jak odpalamy Adobe i zaglądamy sobie tam do...
No miejmy nadzieję, że grafik będzie w cudzysłowie czy bez cudzysłowa artystą, bo sztuczna, sztuczna inteligencja artystyczną wersją nie będzie, choćby nie wiem, jak było napakowane bajtami, nie da rady, bo nie ma przestrzeni, nie ma percepcji postrzegania, ona powiela tylko i dopasowywuje.
Tak.
A potrzebne jest to, to coś niewymierne, czyli, czyli najkrócej mówiąc kwestia skojarzeń, bo grafik musi kojarzyć. Jaki kolor, jaki krój pisma, do czego, do czekolady, nie, do, do etykieta na alkohol i tak dalej.
Chwila, moment, chwila, moment. Jest taki temat, który uważam, że jest w ogóle numerem jeden. Po pierwsze, sztuczna inteligencja to jest błędna nazwa. Ani to sztuczna, ani inteligencja. Po prostu. Na dzisiaj jest to narzędzie, które przetwarza szybko dane, do których ma dostęp. Te dane my żeśmy im wrzucili, korzystając z serwerów. Więc wszyscy korzystają z tego, co już inni znają, wiedzą, widzieli, nauczyli się, przekazali dalej. Okej, ale brakuje czegoś, co się nazywa w cudzysłowie emocje. I niestety, i niestety to, co jest pod sztuczną inteligencją, nie przekazuje emocji. I to, co powiedziałeś, Eryk, to to jest rzecz absolutnie najważniejsza, bo poza miksowaniem obrazków, poza robieniem różnych rzeczy, które chcemy zrobić szybko, sprawnie, jeszcze jest ten drobny element emocji. I być może, być może młodzi ludzie w ogóle nie kojarzą tego, że przychodząc do takiego zawodu, bardzo szeroko nazywając poligraf, mają szansę kształtować właśnie te emocje. Te emocje, czyli właśnie te pozytywne zmiany i oddziaływać na, na swoich najbliższych, znajomych, na ludzi w sposób zupełnie inny, kreując pewne rzeczy, a nie tylko odtwarzając i miksując coś, co już było.
No to, to odtwarzanie jest wtórne, niczego nowego nie wnosi, a osoba, która tworzy najprostsze rzeczy, grafikę, rysunek, gdzie nie robi tego dla siebie, tylko z myślą dla osoby trzeciej, piątej, dziesiątej, stu osobom, musi zagrać na emocjach, bo musi albo zszokować, albo zaciekawić. Jeśli potrafi jedno i drugie, to już jest materiał na artystę, tak? Niekoniecznie musi to podobać się za pierwszym razem, ale jeżeli zszokuje, zapamiętasz. Jak zapamiętasz, aha, Kowalski fajnie zrobił, może, może coś nowego wytworzył. Tak samo jest w poligrafii, takiej prawdziwej poligrafii, prawdziwym drukowaniu, bo w wielu przypadkach w przemysłowym drukowaniu, Piotr mówił przemysł drukarski, no przemysłowa technologia, to jest powielanie informacji. Ale jeśli przychodzi praca nietypowa, szczególnie w wydawnictwach książkowych, bez osób, które mają atencję, bo wiedzą, co to jest estetyka i etyka wykonania, ta robota się nie uda.
Kochani, kochani, kto dzisiaj pamięta, że jest coś takiego jak typografia?
Przerobiłem to wielokrotnie.
Przecież punkt typograficzny a punkt w, w komputerze to są dwie różne wartości.
Tak jest.
Zupełnie. No my projektując Świat Poligrafii, czasopismo, to Mała autoreklama. Siedzieliśmy z kalkulatorem i żeśmy to liczyli. Renata siedziała i przeliczała dokładnie wszystko. Stopień pisma, krój pisma, interlinię. To wszystko było przeliczone na kalkulatorze. Po prostu. Ale to od razu widać, jak książka powstaje, jak idziemy do księgarni. Jeżeli ktoś posiada tą minimalną wiedzę na ten temat, od razu odróżni coś, co było wlane po prostu z komputera i złamane na komputerze, złamane słowo. Oczywiście chodzi o, o złożenie tego w odpowiedni sposób. To od razu pozna i będzie wiedział, ok, to jest zrobione metodą tradycyjną, a to już nowoczesną.
Dokładnie tak. Niestety, no, postęp cywilizacji, postęp cywilizacyjny niestety ma to zagrożenie, że e, nie bawi się w detale.
Ale się nagadałem.
E, idzie sztampa.
A wie, wie, wiecie, gdzie jest to widoczne? Ja wam powiem, gdzie to jest widoczne. Włączcie którekolwiek strony internetowe i spróbujcie znaleźć polskie łamanie. Nie ma. Nie istnieje. W internecie w ogóle nie ma czegoś takiego jak odpowiednia, jak to się ładnie nazywa?
Typografia układów tekstowych.
Justowanie, tak? No, dokładnie, dokładnie. Nie ma tego, po prostu nie ma. Tam się wlewa tekst i on się układa tak, jak się układa i ludzie się do tego przyzwyczajają. I być może tu jest przysłowiowo pies pogrzebany, że ktoś nie zwraca uwagi na coś. Dlaczego? Bo elektronika.
Mhm.
No i tak, i panowie, i wróćmy, i wróćmy do początku.
No i już.
Przy tym wszystkim, o czym rozmawiamy, jest druga strona, biznes, kasa, która rządzi tym światem i artyści tak, często są doceniani po fakcie, a nie w czasie ich życia. I ten młody człowiek, który dzisiaj wchodzi, zobaczcie, jakbyśmy młodego człowieka wsadzili do superkina sześć D, film Szybcy i Wściekli, wyszedłby mega najarany, mówiąc wprost, zadowolony. Ale jakbyśmy go wsadzili do jednego z tych samochodów i przewieźli, to on będzie pamiętał to do końca życia.
Dość, poczekaj, poczekaj. I, ale ja mam propozycję w ogóle nie do odrzucenia. Kochani, skoro już siedzimy przy mikrofonach, to znajdźmy sami te ogromne plusy, które mogą zainteresować następne pokolenie, jeżeli mówimy o poligrafii. Dobrze? Mam pierwszy. Ekologia. Wpływ na środowisko, które nas otacza. Co wy na to?
Jest to bardzo ważne i coraz ważniejsze i część elementów, o których mówimy, związanych z ekologią, ze zrównoważonym częściowo rozwojem, który jest jednym z, jednym z elementów jest ekologia, czy też dbanie o przyszłe pokolenia, to młodzi ludzie bardzo mocno argumentują, że Dla nich nie zawsze cena jest najważniejszym elementem. Dla nich nie zawsze życie zawodowe w takim systemie, do jakiego my jesteśmy przyzwyczajeni, jest numer jeden. Oni mają inne oczekiwania. Oni inaczej kształtują swoją przyszłość.
Eryk, co ty sądzisz na ten temat?
Po części tak, ale to jest tak jakby na dwoje babka wróżyła, bo część osób jest świadoma tego, co się dzieje wokół, ale druga część nie przykłada wagi do tego zupełnie. To jest widoczne w najprostszych czynnościach, ja zawsze wracam do czynności domowych. Dziecko, gdy chodziło do przedszkola, ścigało rodziców nas, segregujemy śmieci. To ona wymyśliła, tak? A teraz nastolatek, i to brzydko mówiąc, wisi za przeproszeniem, czy papier trafił do papieru, czy folia trafiła do papieru. To ojciec za nią chodzi i ją ściga. Więc to tak, idea jest pewnie słuszna i piękna, z tym, że jak, wraca, jak wracamy do tego biznesu, to biznes, że tak powiem, po części też zabija tą sprawę ekologii, bo wytwarzanie opakowań foliowych nie jest ekologiczne.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No dobra, punkt, punkt drugi.
E, Eryk,
Poczekaj, ale mieliśmy znaleźć pozytywne rzeczy. Koledzy, pozytywne. Ekologia. Uważam, że to jest pozytywne. Wpływ na środowisko.
No dba, dbanie, dbanie o to, tak, myśl, tak, oczywiście.
Można, można zmieniać, dbać, tak. Szukamy drugiego argumentu.
najnowsze technologie.
Co to znaczy?
Przemysł cztery zero, mówi się przemysł pięć zero. Mm,
Czyli mówisz transformacja cyfrowa.
tak.
Okej, ale czy to jest pozytyw?
Jak? Oczywiście, jeżeli młodzi ludzie, dla których świat przyszłością stoi otworem i wymyślili sobie, że będą pracowali ze sztuczną inteligencją, o której rozmawialiśmy, która nie jest ani inteligencją, ani sztuczna.
W tym odniesieniu rzeczywiście masz rację.
Jeżeli wymyślili sobie, że będą coś robić w przestrzeni, że coś będzie odbywało się automatycznie, że tam będą roboty, to mamy to w poligrafii. Nie tylko w produkcji samochodów.
No przecież, ma, przecież mamy, przecież mamy już piękne okulary V R.
Mamy to.
W poligrafii wykorzystywane od lat.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Naprawdę, można maszynę przejrzeć, znaczy od góry do dołu, no tak?
Jak, jak najbardziej tak. Jeżeli za każdego dnia chcę zobaczyć coś innego, a nie czterysta milionów opakowań do tej samej czekolady, to na maszynie drukującej codziennie mamy po kilka różnych prac, różnych motywów.
Tak, no. Kilka lub, kilka lub nawet kilkanaście, no, w zależności od typu produkcji.
No tak, a, a, przy, a przyglądając się tak bardziej na, na jakiś produkt poligraficzny, to tak naprawdę jest tyle technologii bardzo ciekawych tam używanych, bo są i mikrodruki, jest uszlachetnianie, jest możliwość zabezpieczenia, jest możliwość połączenia z nową technologią, taką, gdzie, gdzie to, co drukujemy, pokazuje nam się na telefonie i tak dalej, i tak dalej.
Nie ma nudy, nie ma zawijania w sreberka.
Jest masę takich różnych obszarów, w których rzeczywiście tej punktacji chyba by nam zabrakło, ale jest jeszcze jeden. Przecież yy, pamiętacie tą gazetę z Harry Pottera, gdzie się te obrazki ruszały? No przecież to już jest.
To już nie jest fantazja, to już jest.
Mhm.
No i teraz, yy, drodzy Państwo, no właśnie, poligrafia jest naprawdę mega nowoczesna. Nieprawdopodobnie. Zwróćcie uwagę, opakowania, zabezpieczenia. Popatrzcie na, na, na to oczami zupełnie innymi, wchodząc do sklepu i patrząc, ok, a jakby nie było tych opakowań i etykiet, to jak te produkty by wyglądały na tych półkach?
Pójdźmy dalej. Pieniądze, banknoty. Jak one są produkowane? Są drukowane.
No tak, ale w ilu technologiach to już ci nikt nie powie.
No bo to jest know-how.
No, nie wszystko się da schować. Wiele <laughs> rzeczy można podejrzeć samemu. Wystarczy szkiełko i oko i dla osób ciekawych jest to do zobaczenia. Wystarczy poczytać. Informacje techniczne, jaką technologią to wykonywane, są dostępne w internecie. Oczywiście wszystkie te najbardziej zakamuflowane detale są pochowane, ale jest kilka ciekawych rzeczy, które są dostępne nawet na stronie Wytwórni Papierów Wartościowych. Oni o tym sami mówią. Znowu ciekawość do świata się kłania.
Dokładnie, a pamiętacie banknoty w Australii, które miały wklejony część tworzywa w środku i dopiero po latach stwierdzili, że aha, wycofują całą serię tych banknotów z jednego powodu. Nie przewidzieli tego, jak to reaguje na, na nasze ciało, które cały czas dotyka tego tworzywa i ten unikalny znak zaczął po prostu zanikać.
Mhm.
I stwierdzili, że to może być pożywka dla fałszerzy, więc trzeba zlikwidować. Trzeba zlikwidować.
Nie przyjęło się.
No nie przyjęło się.
Czyli patent, okej, jak najbardziej, ale nie dał rady w kontakcie z czasem przetwarzania, czasem użytkowania.
Tak, dokładnie. A poza tym ci, którzy się fascynują na przykład automotive, czyli w ogóle samochodami.
Mhm.
Kochanie, przecież każda część w samochodzie jest zadrukowana. Każda. To jest poligrafia, to też jest poligrafia.
No, w trzech wymiarach, tak.
Ale
I to, i to jak?
panowie, w domu szkło, płytki, ubrania,
No, dalej, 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 dalej.
materiały.
Pozytywy. Zobaczcie, drodzy Państwo.
Front, fronty mebli, które macie w domach, są też drukowane.
To są...
Nawet w Polsce jest firm, wiele firm, które drukują fronty mebli, to, to, to kupujemy płytę meblową, ona jest drukowana.
Tak jest. Płyta meblowa, panele, yy, jak najbardziej tak.
Dokładnie. Drzwiowe panele, dokładnie.
Drzwi.
Ja się kiedyś śmiałem, drodzy koledzy, ale jak rozglądam się dookoła siebie tutaj w redakcji, to znalazłem kilka tysięcy rzeczy zadrukowanych. Dosłownie. Nie kilkaset, kilka tysięcy. Bo są pudła, bo stół posiada etykietę, ubrania, nawet te medale, które tam wiszą, przecież te tasiemki są zadrukowane i tak dalej, i tak dalej. Przecież tu wszędzie jest coś, co jest związane z zadrukowaniem, z niesieniem informacji. To jest niesamowite, nie?
Należałoby wspomnieć jeszcze o szalonym pomyśle drukowania jedzenia.
Bo też taka idea by przyświecała.
Eee, no,
Cokolwiek mi to się nie podoba, ale jest.
I domów.
po, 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 poczekajcie, no właśnie.
Dom jest okej, ale jedze- jedzenie z drukarki niekoniecznie.
No. Nie, nie, chwila, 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 chwila. Chwila, moment. Eee, co to jest druk trzy D? Kto to wymyślił? Kto wpadł na ten genialny pomysł, żeby to nazwać w ogóle druk trzy D?
No przyszło z zachodu, no to niestety no nie jest to polska najszczęśliwsza transformacja językowa.
To jest zawsze ciekawe, nie? Że, że na tego typu odwzorowanie mówią druk trzy D wszyscy.
Druk, tak, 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 tak.
I nikt nie zwraca, w ogóle nikt nie zwraca na to uwagi, że jaki druk w ogóle? No druk trzy D.
Podobnie jest z wyszywaniem na koszulkach logotypów. To też jest niby drukowanie, a to nie jest drukowanie, to jest wyszywanie.
No haft.
No, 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 no.
No i już.
Dla mnie zawsze druk to była farba i podłoże. No jeszcze matryca czy urządzenie, niekoniecznie, ale matryca, podłoże, środek barwiący, tak?
No dobrze, stop, ale w tej dyskusji moglibyśmy jeszcze pociągnąć wiele innych wątków, a, a tu się zbliża Dzień Drukarza. Piotrze.
Tak, no zbliża się Dzień Drukarza w Muzeum Drukarstwa w Nowym Targu. Yy, I to też jest taki fajne miejsce i fajny czas do tego, żeby ci młodzi ludzie mogli zaczerpnąć trochę wiedzy i trochę, może nie doświadczenia, ale spojrzenia w historię. Bo to, co wspomniałem parę minut wcześniej, że jak posadzimy młodzież w świetnym kinie i pokażemy im wspaniały film o szybkich samochodach, wyjdą naładowani energetycznie, ale jak ich wsadzimy do takiego samochodu i przewieziemy po torze, to oni będą pamiętali to do końca życia. I dzisiaj młodzi ludzie, będąc w szkole, bardzo często niestety nie mają możliwości dotknąć maszyny, urządzenia, popracować na nim, bo tak dzisiaj wygląda etap kształcenia. A w Muzeum Drukarstwa w Nowym Targu będą mieli możliwość dotknąć kilku maszyn drukujących, będą mogli zobaczyć i będą mogli na nich popracować. Eryk.
Tak się składa, że Muzeum Drukarstwa co jak co rok organizuje imprezę pod nazwą Dni Drukarza. W tym roku będzie to możliwość korzystania z trzech urządzeń drukujących. Wszystkie osoby chętne, zainteresowane, szczególnie młodzież i dzieci, pod opieką oczywiście rodziców, są zapraszane. Wykonujemy tam różne prace. Nie tylko pokazujemy statycznie urządzenie, ale urządzenie pracuje fizycznie. Kręcimy specjalnym kołem, podajemy papier, farbę, pokazujemy matrycę, czcionki. Wydrukowane prace każda osoba może zabrać ze sobą. Wstęp do muzeum jest bezpłatny.
W zeszłym roku mieliśmy spore grono odwiedzających, szczególnie osoby zajmujące się grafiką, uczniowie szkół plastycznych, czy starzy drukarze, czy osoby przygodne. Bardzo się podobało możliwość fizycznego kontaktu z urządzeniem, które jest najstarszą maszyną drukującą w Polsce, czynną, bo nie sztuką postawić jest eksponat muzealny, statyczny, który można tylko obejrzeć, nie można go dotknąć. A tutaj w tym przypadku można go dotknąć, można być osobą, która będzie drukowała na tej maszynie własną pracę. Jest to niecodzienne wydarzenie, które będzie odbywało się w ciągu dwóch dni. Wstęp, jak powiedziałem, jest bezpłatny, także serdecznie zapraszamy.
I wydaje mi się, Eryk, potwierdź proszę, że jest to unikalne miejsce, bo chyba jest to jedyne miejsce w Polsce, gdzie wszyscy odwiedzający mogą właśnie sami dotknąć i popracować na maszynie drukującej.
Z tego, co ja wiem, odwiedziłem i Cieszyn, i Warszawę, i inne miejsca. To jest jedyne miejsce, gdzie można być osobą, która współpracuje z obsługą maszyny. Każda czynność, każdy, na każde pytanie ja czy koledzy, którzy będą współpracować, odpowiadamy, tłumaczymy. Jeżeli ktoś ma pytania, jest dociekliwy, każdą, oczywiście jeżeli damy radę, wątpliwość staramy się rozstrzygnąć. Pokazujemy, czym drukujemy. To nie jest tusz, tylko to jest farba. Możemy kolor dorobić, jaki pani się podoba. Czy to będzie śliwkowy, pomadkowy. Jak nam pani oczywiście wytłumaczy, jak wygląda pomadka, bo ja mogę nie wiedzieć.
Ja, ale pamiętaj o tym, że kobiety zupełnie inaczej postrzegają to wszystko.
No my podobno mężczyźni kolorów nie widzimy, ale ja się zawsze sprzeczam, że poligrafowie są wyjątkowi.
I tego się trzymajmy. A, przypomnijmy, siedemnastego osiemnastego maja.
Dokładnie. No,
siedemnastego zaczynamy o dziesiątej.
o dziesiątej, tak jest. Nowy Targ.
Nowy Targ. Tak, tak, tak.
Muzeum, Muzeum Drukarstwa w Nowym Targu. Miejscowość tuż przed Zakopanem. Także Zakopane piękne miejsce, ale ja zachęcam zatrzymać się przed Zakopanem.
Piotrze?
Tak, ja chciałem tylko jeszcze dodać, że cieszę się, że Eryk do mnie zadzwonił, zaprosił mnie do tego wydarzenia, zaproponował, żebyśmy podjęli wyzwanie bycia mecenasem muzeum i mecenasem Dnia Drukarza. No i oczywiście biorąc pod uwagę, że w tamtym roku udało się nam na bazie warsztatu Flexo wśród organizatorów rozwinąć projekt Edukacja, którego nie chcemy zamknąć w żadne szablony, standardy. Też zapukałem do kilku swoich partnerów z warsztatu Flexo i jedziemy razem z Erykiem. Dla Eryka mam dzisiaj informację, którą sobie gdzieś tam zachowałem, bo do firmy trzy M Poland, która wspiera Dni Drukarza, dołączyła firma Huber Group i Wolf Poligrafia, o czym wiedziałeś, ale o godzinie dziewiątej trzydzieści dołączyła firma Zink, której serdecznie dziękuję za to, że jest z nami.
Mhm. Mm. No wiedziałem, gdzie mam zadzwonić.
Piotr Lis to firma.
Tak, no niektórzy mówią, że to już taki brand.
Czyżbym się stał celebrytą?
Drodzy Państwo, tak, oczywiście, oczywiście.
Jeszcze mogę wspomnieć, tak na, na sam koniec, a propos celebrytów, to moja żona, pewnie będzie słuchała tego za jakiś czas, pytała się mnie, czy już ma kupić czerwony dywan.
Pytanie dla kogo? Dla ciebie.
Dla mnie, tak. Ja powiedziałem, że już możesz kupować. <laughs>
Eryk Mirosław Woźniak. Bardzo dziękuję, Eryku, za, za wizytę i, i tą pogaduchę.
Ja, ja też dziękuję, bardzo mi miło jest było spotkać się z wami.
Piotrze, jak zawsze, zaszczyt i przyjemność.
Ja również panowie dziękuję i serdecznie zapraszam wszystkich chętnych do Muzeum Drukarstwa w Nowym Targu na ulicy Jana Trzeciego Sobieskiego cztery, siedemnastego osiemnastego maja, piątek, sobota, obecny rok, Dni Drukarstwa w Nowym Targu.
A ja nazywam się Mirosław Pawliński i zapraszam na kolejny niezbędnik i mam prośbę, nie przejmujcie się tymi naszymi pogaduchami na temat edukacji na samym początku, bo tak naprawdę im częściej będziemy wszyscy mówili na ten temat, zwłaszcza w odniesieniu do poligrafii, tym lepiej. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnym wydaniu Niezbędnika Poligrafa.